Cześć wszystkim! Cóż, nie było ostatnio żadnego nowego gameplaya, ale doczekaliście się, a jest to Counter-Strike Online. O tak, pewnie za chwilę dzieci non-Steama będą myśleć sobie: ja, nowy C S, nowy C S, uuu, będziemy karać botów, ale będzie wypas. O, no ale ja radzę tak się nie ekscytować. A dlaczego? O tym już za chwilę. Eee, ale taka szybka, e, takie szybkie, krótkie informacje. Counter-Strike Online został wydany w roku dwa tysiące ósmym, czyli trzy lata temu, przy współpracy słynnej już firmy Nexon, która słynie na przykład z Combat Armsa i współpracy z Valve'em, czyli wydawcą, y, tejże gry. Eee, tu więcej, y, o tej grze na razie nie powiem. Zobaczmy menu. Menu, menu, menu. Menu strasznie podobny do niektórych M M O F P S-ów. W Combat Armsie podobny układ widziałem. W Avie no dość podobny jest, ale już troszeczkę inny. Yy, dobra. Czy co jest w tym nowym C S-ie? Hmm. Między innymi taki, taki sklep. Hmm. A na czym to polega w ogóle tutaj, yy, w kupowanie w tym sklepie? Ogólnie polega to na tym, że za grę na serwerze dostajemy takie punkty. O, tutaj mamy licznik punktów, points. Yy, tutaj obok możemy jakiś kupon wpisać, bo oczywiście ta gra również obsługuje mikropłatności. Możemy kupić, e, za prawdziwą forsę. E, bronie, czy też jakieś dodatki. E, no i właśnie, kupujemy na przykład sobie, powiedzmy, kupujemy na przykład, no na przykład Tara dwadzieścia jeden, yy, za siedem tysięcy punktów i mamy tą broń na trzy dni. Potem udajemy się do naszego inwentarza i z listy broni na przykład sobie wy-, wybieramy sobie, yy, dobieramy sobie na przykład broń do naszego ekwipunku. Możemy sobie wybrać trzy różne ekwipunki, tak? Czyli możemy na przykład sobie w jednym ekwipunku możemy mieć jeden karabin, w drugim drugi, a trzecim trzeci. Możemy tak samo mieć trzy pistolety, w, w, trzy różne pistolety w trzech różnych ekwipunkach. Yy, przydaje się to do trybu deathmatch. W trybie deathmatch się takie coś wybiera. Yy, ale dobra. Zapewne zauważyliście, są nowe bronie. Są nowe bronie i to trochę sporo, między innymi zobaczcie. Czy widzieliście w, W jakimkolwiek C S-ie, na przykład Tara dwadzieścia jeden albo M czternaście E B R, albo nie wiem, S L osiem, czy nazwy dla mnie nic nieznaczące. Yy, jedynie po wyglądzie poznaję, że to jest kałach. Yy, są nowe bronie. Yy, oczywiście to się można kupić za punkty, za prawdziwe pieniądze, ale dobra. Co jeszcze tutaj jest takiego mm, godnego uwagi? Podobnie jak w A W ie są takie tak zwane y, dzienne misje, czyli innymi słowy przez dwadzieścia cztery godziny mamy, mamy dwadzieścia cztery godziny na wykonanie na przykład, nie wiem, zabić iluś tam przeciwników, na przykład na mapie takiej, w trybie takim, e, no zresztą e, to jest dość oczywiste, nie będę tego tutaj się bardziej tutaj, e, że tak powiem, tłumaczył o tym. E, no i cóż, mm, craft, craft, nie wiem, co to jest, szczerze, nie wiem, to jest coś o tworzeniu, nie wiem, broni, eee, czy tam jakieś itemy do jakiegoś tworzenia itemu, ale są jakieś takie pierdoły. Tutaj jakieś wiadomości, to tam nie. Dobra. Przejdziemy sobie do ser-, wejdę sobie na jakiś, e, serwer. I tak, trybów w tej, w tym C S-ie jest, e, kilka. Mianowicie już domyślnie mamy na przykład tryb zombie. Po, w pozostałych z tych C S-ach, czy to Source, czy to Condition zero, czy to jeden sześć, nie było, czyli były, y, tryby, ale jako mody, czyli najpierw musieliśmy wejść na serwer i pobrać te pliki. Tutaj już mamy domyślnie. Dodatkowo możemy zagrać normalną, standardową rozgrywkę, czy też deathmatch. Tak, sam deathmatch, czyli każdy na każdego, bądź team deathmatch. Y, albo zagrać możemy nawet z botami, bo i takie, y, bajery są. Y, no dobra, y, oczywiście tak jak w A W ie mamy na przykład, y, mamy listę przyjaciół, kanały różne, y, no to jest dość znane. Jeżeli widzieliście w, y, oglądaliście gameplay o A W ie, to tam pod koniec filmików tam widzieliście układ menu i w ogóle jak to wygląda wchodzenie tam na serwery i to jest tutaj naprawdę bardzo podobnie. No dobra, to tyle jeśli chodzi o takie omówienie wstępne tego C S-a. Za chwilę wejdę na serwer, a jak już będę połączony, już będę już na tym serwerze, już dołączę do drużyny, no to, yy, odpalę Frapsa ponownie. Dobra, włączyłem ponownie nagrywanie i to co widzicie to niestety prawda. Tak, moi drodzy, gra wydana w dwa tysiące ósmym roku na silniku C S A jeden sześć. Nie przewidzieliście się, to co widzicie to są prawdziwe obrazki.
Po prostu, no to jest, to jest po prostu przesada, przesada po prostu, no bo jak można do tak, do gry trzyletniej zamiast, nie wiem, wsadzić silnik z Source'a, gra by wyglądała zdecydowanie ładniej, by może by więcej graczy by w, może by w to grało, to nie, to musieli do takiego gówna po prostu wsadzić silnik z C S A. A dlaczego gówno? Bo ta gra dla mnie nie wnosi nic nowego. Ta gra dla mnie nie wnosi nic nowego poza nowym menu. Poza nowym menu i to, że mamy na przykład yy, tryb zombie w standardzie. Dodatkowo, jak widzicie, po prostu lagi, yy, czyli pingi mam okropne, jak widzicie, od czterystu do pięciuset. A to związane jest z tym, że serwery są hostowane w Singapurze i w Malezji. Tak więc yy, niestety gracz z Polski nie ma wygodnej gry. Widzicie? O, strzelam w niego, strzelam w typa, o, nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje kompletnie. Tak jak mówię, no grafika jest kompletnie niezmieniona. Nie zmieniła się, naprawdę. W ogóle tu jest zero zmian, jeśli chodzi o, yy, o yy, elementy graficzne. Poza tym, że są tu dodane nowe modele broni, tak? Yy, troszkę H U D jest zmieniony. Yy, jak widzimy, taki fajny yy, H U D jest w lewym górnym rogu. No i taki H U D właśnie jak, no, można powiedzieć taki ala source'owy, chociaż nie wiem, czy przypadkowo go nie zmieniłem, bo mm, nie, no nie zmieniłem, nie. Nie. Chyba tutaj zależy od... Tutaj chyba zależy to od y, ustawień serwera, bo jeszcze zanim tutaj nagrywałem gameplaya, to z ciekawości właśnie wszedłem na inny serwer, no i był zwyczajny radar jak w C S jeden sześć, ale po prostu brak mi słów, brak mi słów. Poza zmianami w H U D-zie, nowymi modelami broni, tu się nic nie zmieniło. I to jest gra z dwa tysiące ósmego roku. Nie wiem, z Azjatów chcieli idiotów zrobić, czy jak? Dodatkowo, no niestety, Europejczycy nie są w stanie grać w tą grę, bo jak ja na necie osiem mega w kablówce mam pingi pięćset dwanaście, no to, yy, to O, zobaczcie. O, o, nie wiem, za-, o, zabiłem typa. No nie wierzę. Jakoś go zabiłem. Hm, jakimś cudem. Sukces! Zabiłem gościa, nie wiem jak. Skoro w niego i tak celowałem dziesięć sekund, do niego strzelałem i dopiero zabiłem po tych dziesięciu sekundach. No niby nie widać, że... O nie, to mój, ja pierniczę. Dobra, wymienię sobie broń. No tak, broń zmienia. No! O tak, modele broni są zmienione, bo ta M cztery jest... Przypomina mi tą z Condition Zero. No, zabiłem. Nie wiem jak w ogóle... Nie wiem jakim ja cudem w ogóle zabijam. Tylko przecież przy pingu pięćset dwanaście to gracz, który ma normalny ping, to przecież ma pewnie ścinę. Wow! Widzicie, są także, widzicie, nowe, takie nowe menusy, takie jakby no pokazujące na przykład kto nas zabił i z jakiej broni dokładnie. Eee, jakbyś, jakbym był w innym trybie, to byście też zobaczyli, jak wygląda, e, inne, jak wygląda, e, nowe menu kupowania, które właśnie charakteryzuje się tym, że możemy sobie sobie na przykład ustawić, e, dowolną kolejność, e, broni. Czyli na przykład mogę sobie, nie wiem, wstawić, nie wiem, pistolet pod jedynką, e, granat pod dwójką. E, oczywiście, e, oczywiście też wybór broni jest ograniczony, bo to zależy od tego, jakie bronie żeśmy najpierw kupili w sklepie za te punkty. Dopiero potem możemy stosować je normalnie w grze. Dobra, to na tyle. Jeśli chodzi to o Counter-Strike'a Online, o typową rozgrywkę, o gameplay. Bo chyba tutaj nie ma co, y, więcej tutaj przedstawiać. Dobra, no to cóż, yy, to ja się yy, diskonektuję, że tak powiem, z serwera, a jak powrócę do mini, to ponownie włączę nagrywanie i będzie, będę mógł podsumować tą grę i czy rzeczywiście warto, czy nie warto.
Dobra, jestem w menu. No i teraz pora na małe podsumowanie. Zalety, myślę tak. Są nowe modele broni, to jest fajne. Yy, są mody w standardzie, na przykład zombie, czy na przykład nawet zwykły deathmatch, każdy na każdego. Gra jest darmowa, można ją pobrać free to play, koszt-, są mikropłatności, tak więc gra się utrzyma. Ale mówię, dla mnie ta gra więcej zalet nie ma. Są duże pingi, ponieważ serwery są hostowane w Malezji i w Singapurze. Nie została wypuszczona na rynek europejski. Eee, no i największy błąd twórców Counter-Strike'a Online, że wypuścili tą grę na silniku jeden sześć. No zamiast wypuścić, nie wiem, na Source'ie, czy choćby na Condition Zero, chociaż też na Condition Zero też silnik nie jest jakiś, yy, yy, Bóg wie, yy, ładny, to tylko takie ulepszenie jeden sześć. Yy, mówię, gdyby by wyszedł Source, to naprawdę yy, graficznie gra wyglądałaby ok, yy, a tak, no cóż, no nie wiem, z Azjatów, nie wiem, chcieli baranów zrobić, że o, nowa gra, że to jest nowa gra, no przecież Counter-Strike jeden sześć czy y, Source, to przecież gry są znane na całym świecie. Wszędzie pojedziesz do ka-, się pojedzie się do każdego kraju, powiesz Counter-Strike, każdy już wie, o co chodzi. Każdy już wie, o co chodzi. A tutaj proszę bardzo, nie wiem, z Azjatów chcieli jakąś ciemnotę zrobić i wypuścili. No po prostu dla mnie ta gra to po prostu czyste badziewie. Naprawdę, nie polecam, nie ściągajcie. Ja chciałem po prostu tylko sprawdzić i potwierdzić to, że C S Online to jest kompletnie niewypał i dobrze, że nie wyszedł nigdzie dalej niż poza Azję, yy, i że niech tam już zostanie, niech te serwery tam zostaną i niech, yy, ani Nexon, ani Valve nie robi ekspansji dalej tej gry, to po prostu to jest dla mnie to jest kpina. Yy, czyli mówię, ściągnijcie sobie lepiej już tego non-Steama, albo kupcie sobie klucz na Allegro, yy, za dychę, yy, do Steama i po prostu będziecie mieli święty spokój. I naprawdę komfort rozgrywki będzie o dwie klasy wyżej. To tyle, jeśli chodzi o Counter-Strike'a Online. Tak jak mówię, nie polecam. E, no i to na tyle. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, to proszę o łapkę w górę, a jeżeli macie jakieś pytania, czy chcecie to skomentować, to proszę bardzo. E, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, jeżeli Wam się podoba zawartość. Zapraszam do obejrzenia pozostałych gameplayów i innych, e, filmików na moim, e, kanale. No cóż, mam nadzieję, że już, e, w niedługim czasie pojawi się, e, kolejny gameplay. Jak będzie dobrze, to jeszcze w tym miesiącu, w lipcu, e, ukaże się, e, kolejny. No to cóż, trzymajcie się i do zobaczenia.